Cześć! Chciałabym Ci dzisiaj powiedzieć kilka słów na temat mojego nowego projektu, czyli e-booka Cykl menstruacyjny i jego zaburzenia. Zanim zacznę, zadaj sobie jednak kilka pytań, aby sprawdzić, czy w ogóle jest on dla Ciebie. Czy masz tak, że każdego miesiąca zastanawiasz się, kiedy pojawi się następna miesiączka, ponieważ nie możesz tego sama przewidzieć? A może w ogóle zastanawiasz się, czy się pojawi, bo od kilku miesięcy okresu nie było? Spóźniająca się miesiączka sprawia, że Twój zespół napięcia przedmiesiączkowego wydłuża się i nasila, przez co przez kilka tygodni na zmianę złościsz się, płaczesz lub śmiejesz bez powodu. Albo masz regularne cykle, ale właśnie bardzo nasilony PMS. A może każdy okres to kilka dni wyjętych z Twojego życia poprzez bardzo silny ból menstruacyjny, lub też masz do czynienia z bardzo obfitymi miesiączkami, przez co wiecznie jesteś osłabiona. A może nie masz tych problemów, ale przygotowujesz się do ciąży i chciałabyś przeżyć ją jak najlepiej? Lub zmagasz się z zaburzeniami płodności i mimo usilnych starań na teście wciąż widnieje jedna kreska? A może jesteś specjalistą i współpracujesz z takimi kobietami, ale brak Ci pełnej wiedzy na temat wpływu żywienia i stylu życia na zdrowie prokreacyjne kobiety? Lub po prostu interesuje Cię tematyka gospodarki hormonalnej kobiet, zdrowia prokreacyjnego i płodności? Jeśli na któreś z tych pytań odpowiedziałaś lub odpowiedziałeś twierdząco, to ten e-book jest dla Ciebie. Jeśli jeszcze się nie znamy, to pozwól mi, że Ci się przedstawię. Ja nazywam się Marzena Mleczko i jestem magistrem dietetyki klinicznej. Swoją wiedzę zdobywałam w trakcie 5 lat studiów na kierunku dietetyka Wydziału Lekarskiego Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie. Oprócz tego swoją wiedzę nieustannie poszerzam i aktualizuję na licznych kursach z zakresu dietetyki klinicznej i psychodietetyki. Obecnie pracuję online i pomagam przywrócić lub poprawić stan zdrowia tak, aby nie wywracając wszystkiego do góry nogami, pomóc Ci żyć zdrowo i szczęśliwie. Czyli wprowadzamy takie drobne zmiany w żywieniu i stylu życia, na które jesteś w danym momencie sobie w stanie pozwolić i obserwujemy spektakularne efekty. Tematyka gospodarki hormonalnej kobiet, a także płodności, zagadnień związanych z ciążą od dawna mnie fascynuje, dlatego zarówno moja praca licencjacka, jak i magisterska były właśnie osadzone w tej tematyce.
Dlaczego napisałam tego e-booka? Zauważyłam, że coraz więcej kobiet zmaga się z nieregularnymi miesiączkami, zbyt obfitymi miesiączkami, bardzo bolesnymi, brakiem miesiączki lub zaburzeniami płodności, czy też nawet poronieniami. No, mam świadomość, jakie to może być trudne, takie normalne funkcjonowanie w obliczu takiego problemu oraz jak bardzo zaburzenia miesiączkowania mogą wpływać na całe nasze zdrowie. W tym e-booku staram się więc jak najprościej, krok po kroku wytłumaczyć Ci, z czym mogą być związane zaburzenia miesiączkowania, czym mogą być spowodowane i jak sobie z nimi radzić. Często bowiem nie zwraca się uwagi na styl życia i żywienie, a tak naprawdę mogą mieć one ogromny wpływ na to, jak funkcjonuje nasz układ rozrodczy. Bo czasem najlepsze leki, najlepsze suplementy, najlepsze metody, jeżeli mamy beznadziejny styl życia, beznadziejne żywienie, po prostu nie pomogą. W tym e-booku dowiesz się więc, czym jest cykl menstruacyjny i dlaczego miesiączkujemy. Jakie są fazy cyklu menstruacyjnego, co się dzieje w ich trakcie i jak może to wpływać na to, jak w danej chwili się czujemy. Od czego zależy prawidłowy przebieg cyklu menstruacyjnego? Jakie hormony i w jaki sposób są zaangażowane w jego przebieg? Jak rozpoznać u siebie zaburzenia miesiączkowania? Jakie są rodzaje tych zaburzeń? Czym mogą być spowodowane? Co tymczasowo może zaburzyć nasz cykl? Czyli w jakich sytuacjach nie należy się tym martwić, a w jakich zdecydowanie powinniśmy. Co często towarzyszy zaburzeniom miesiączkowania, czyli wspomnę o zaburzeniach owulacji, które tu mają mega, mega ogromny wpływ. Powiem szerzej o zespole napięcia miesiączkowego, o PCOS, czyli zespole policystycznych jajników, o endometriozie oraz o niepłodności. Nauczę Cię też krok po kroku, jak samodzielnie obserwować swój cykl menstruacyjny. Wspomnę tam więc o trzech różnych metodach, które bardzo szczegółowo opisuję, dzięki czemu po zapoznaniu się z tym e-bookiem sama będziesz mogła monitorować swój cykl menstruacyjny i wyciągać z niego wnioski, bądź zapisywać je i konsultować je ze swoim lekarzem, ginekologiem, endokrynologiem. Następnie przejdę więc do szczegółowego omówienia korelacji pomiędzy stylem życia a cyklem menstruacyjnym. Czyli powiem Ci, jak sen, jak aktywność fizyczna, jak stres, jak alkohol mogą wpływać na to, jak będzie przebiegał nasz cykl menstruacyjny.
Następnie przejdziemy sobie do dietoterapii zaburzeń miesiączkowania. Czyli powiem Ci, w jaki sposób dieta może pomóc, jakie są podstawy diety w zaburzeniach cyklu. Dowiesz się, ile powinnaś jeść kalorii, jak bilansować sobie posiłki tak, żeby były one dla Ciebie wartościowe i odżywcze, jak określić, ile powinnaś jeść białka, węglowodanów i tłuszczów oraz skąd te różne makroskładniki powinnaś brać. Opowiem Ci też o witaminach i minerałach, które mają bardzo duże znaczenie w aspekcie naszej gospodarki hormonalnej. Nie będzie to oznaczało absolutnie, że musisz wtedy ruszyć do apteki i wykupić wszystko, co możliwe, ponieważ nauczę Cię, jak z pokarmów dostarczać sobie te niezbędne składniki odżywcze. Omówię też sporo takich kontrowersyjnych tematów, które często można znaleźć na różnych grupach na Facebooku lub po prostu w Google, czyli jakich produktów powinnaś unikać, co zrobić, jeśli masz trądzik, czy powinnaś eliminować nabiał lub gluten, czy jeśli będziesz jadła pieczywo, to przytyjesz, czy powinnaś ograniczyć owoce ze względu na obecny w nich cukier, czy po obiedzie można jeść owoce, czy smoothie to dobry pomysł, czy spożywanie produktów sojowych może zaburzyć cykl, czy powinnaś jeść śniadanie białkowo-tłuszczowe, czy dieta wegetariańska może utrudnić przywrócenie regularnych cykli, cholesterol, czy jest taki zły? Najważniejsze, żeby zgadzało się makro, czy warto ograniczać węglowodany? Na koniec znajdziesz praktyczne porady, czyli podsumowując to wszystko, czego dowiesz się w poprzednich rozdziałach, powiem Ci, jak wdrożyć te zmiany w życie, czyli co zamiast czego, co wprowadzić, co odjąć, tak żeby jak najprościej było Ci zastosować tą wiedzę, którą zyskasz podczas czytania tego e-booka. Nie musisz więc spędzić 5 lat na studiach dietetyki. Nie musisz uczestniczyć w setkach konferencji i szkoleń naukowych. Nie musisz przeczytać setek badań naukowych, a później kilkadziesiąt godzin poświęcić na ich analizę. Nie musisz też robić własnych badań naukowych na temat tego, jak styl życia i żywienie może wpływać na nasz cykl, ponieważ zrobiłam to już za Ciebie. Bardzo mocno wierzę, że po przeczytaniu tego e-booka temat zdrowia prokreacyjnego kobiet nie będzie już dla Ciebie zagadką oraz że uda Ci się zwalczyć problem, z jakim się zmagasz. Ściskam Cię bardzo mocno i mam nadzieję do zobaczenia. Znajdziesz mnie na mojej stronie marzena-mleczko.pl bądź na Facebooku czy Instagramie. Możesz też napisać do mnie wiadomość bezpośrednio na maila. Pozdrawiam!